Że nagrywać pan może, bo funkcjonariuszami publicznymi jesteśmy jak najbardziej. Ale mojego wizerunku, bez mojej zgody panu publicznie nie może no dobrze. Nie jestem, osobą publicznie znaną. Dobrze. Dokładnie był tym Jeszcze pan się nie przedstawił jak pan chce. Ja się ze mną przedstawiłem panu 5 minut zedłem, powiedziałem jak się nazywam. Doskonale pan to słyszał. Dobrze. Pan nagrywa od teraz. a czynności są prowadzone od 5 czy 6 minut. No dobrze. dobrze Jakie czynności pan prowadzi, proszę no, powiedzieć? Cała drogowa. Pytanie nasze. Skąd pan przyjechał? Jakie jest pana miejsce przebywania na chwilę obecną? Słuchamy odpowiedzi. Przypominam, że zgodnie z artykułem 65 Kodeksu Wykroczeń ma pan obowiązek udzielić nam informacji co do zameldowania. No ale to jeżeli daje wam dokument ale to to samo. Ale ja pana pytam. To potwierdzamy nie, nie, na podstawie dokumentu i pana, że tak powiem, yy opinii, tak? Gdzie pan przebywa, gdzie pan mieszka. To, co w dokumentach, to w dokumentach. Może być tam pan tam zameldowany, adres Ale przebywania, zamieszkania może być zupełnie inny. Dlatego słuchamy, skąd pan przyjechał. Z, ze Skierniewic. Z firmę Z, mam w Dobrze, to dlaczego pan w Skierniewicach nie załatwia swoich y, potrzeb życiowych, koniecznych, dla pana, pana egzystencji? A dlaczego pan się znalazł w Łodzi? A to dla... jest nasze pytanie do pana. Nie bardzo rozumiem jakim prawem mi pan zadaje pytanie, bo przecież nie ma zakazu przemieszczania się w Polsce pojazdem samochodowym. Proszę pana, ale Jest są taki inne zakaz. Jakie? Jakie? Do Jakie, sklepu, które pan może ja To prze... jadę do sklepu, tu jest Aha, centrum. Ale proszę pana, trochę to, to takie złe tłumaczenie, bo pan ze Skierniewic przyjechał do Łodzi do sklepu, tak? Ale to nie mam prawa? No nie powinien pan tak jeździć. Powinien pan, że tak powiem, w swojego miejsca zamieszkania się udać. To się Panie chciał udać na zakupy? Ale to, to jest moje prawo, że ja sobie decyduję, do jakiego sklepu chcę jechać. Pana, pana prawa, że tak powiem, mogą ograniczać rozporządzenia ustawy. Jest o COVID jasno wskazuje, gdzie Pan może się poruszać, kiedy się Pan może poruszać. Czyli są wyznaczone sklepy, tak? Nie są wyznaczone sklepy, tylko to są artykuły pierwszej potrzeby do zaspokojenia potrzeb egzystencji. A nie jeżdżenie ze Skierniewic do łodzi nie wiadomo w jakim celu. Czy pan się zapoznawał z no rozporządzeniem za różnica? najnowszym, żeby wiedzieć o czym w ogóle no ale jaka, jaka jest różnica? Pan, jak pan idę do w sklepu. On miejsca zamieszkania, a nie poruszał się po terytorium województwa. No a wy? jakim celu? A wy jak, Załóżmy, jak się poruszacie, to jest pan? ok? Jak wy się poruszacie, ale my to jest ok? W czym się różnimy? Miasta? W obrębie A, miasta Łódź Ale to co różnica? No, za tym wykonujemy swoją pracę? Czy pan jest teraz w pracy? Tak, jak nie Jestem ręce w pracy. na kierownicę proszę położyć w takim razie. Wykonuje pan nasze polecenia. Jestem w, w pracy. Pana, jest pan zobowiązany wykonywać nasze polecenia. Artykuł 65. Jakie znowu polecenia? Proszę pana w trakcie kontroli drogowej. Proszę pana, to że pan tak. nie zna obowiązujących przepisów... No ale kontrolę to położyć na na Proszę położyć ręce na kierownicy. Je trzymać. Pan. Powiąza, trzymać ręce na Drogą kierownicy. Drogą też poproszę. niech sobie pan umieści telefon w takim miejscu, żeby pan widział ręce na kierownicy trzymać. Dlaczego pan podczas poruszania się pojazdem korzysta z telefonu? Nie korzystam z telefonu. Trzymał pan w ręce telefon. Bo podczas chcie, przemieszczania się bo pojazdem. Życzył pan sobie o działalność, więc CIDG. Chciałem panu pokazać moje CIDG, żeby pan wiedział, I, gdzie prowadzę działalność. I sprawdza pan to podczas przemieszczania się? Nie, nie, nie sprawdzam po, podczas przemieszczania się. To jest nieprawda. Tu i widzieliśmy. Jest to nieprawda. Nie korzystałem z telefonu. Trzymamy hmm. ręce na kierownicy, proszę pana. Pana <coughs> sytuacja zostanie dokładnie opisana we wniosku do sądu, zostanie skierowany wniosek do Sądu Rejonowego w Łodzi. Tam pan, pan może wytłumaczyć się w jaki sposób, dlaczego i po co się pan przemieszcza. Tam wytłumaczę panu, bo jeżeli pan nie słucha tego, co my mówimy, dlaczego pan nie może, dlaczego pan nie powinien i co pan tu robi, jeżeli pan nie chce nam udzielać takich odpowiedzi, to tam pan będzie udzielał odpowiedzi. A ja na OK. Jeszcze raz, chciał pan jechać tutaj w łodzi do wojewody, tak? Tak hmm? jest. Nie, no Mateusz pan, więc jeszcze że do sklepu chce jechać. No tak, tak. Więc konkretny cel podróży to już no mam bo uważam, może że nieznany jest. pić mi się chce i wody chce się napić. A w Skierniewicach nie ma sklepu z wodą? No ale mnie się teraz zachciało. A nie mam. Mhm. To co mi? Może pan zakaże zabroni? No nie. Może, może pan... macie uprawnienia z artykułu czy no, paragrafu już, 65, już, że nie mogę jak wody No pan jest w, w Łodzi, kupić. to jak najbardziej mógłby pan się udać do tego sklepu, tylko najważniejszy jest dla nas cel, dlaczego pan przyjechał do łodzi. Dlaczego pan w tym czasie podróżuje? Na mocy konstytucji w 2008 roku została wydana ustawa związana z rozprzestrzenianiem się chorób zakaźnych. A dnia 31 marca zostało wydane rozporządzenie o ustanowionych nakazach i sankcjach. Ale czego pan chce ode mnie? Proszę mi powiedzieć, bo napadliście na mnie i czego wy ode mnie chcecie? Co ja złego Tobie robię, człowieku, że Ty mnie napadasz i... No Pana, nie i... jesteśmy na Ty i nikt tutaj Pana nie napada. Ja Pana nie napadam. Ja a co to, na a ja nie jestem z Panem na Ty. No ja mówię do Ciebie, człowieku, rozumiesz? Czy Ty po polsku nie rozumiesz? Kim Ty jesteś, człowieku? Ty jesteś jakiś Pan, masz jak już... nazwisko. Tak, jak już to Pan rozumie, a nie czy Ty rozumiesz. No ale to mnie pozwij do sądu, że jestem coś, robię nie takiego. Dobra, właśnie to robimy Proszę potrać w